Wprowadzającej nas w Rejonowy Dzień Wspólnoty w okresie wielkanocnym. Tematem tego Dnia Wspólnoty jest temat nowej kultury. Można się skupić na jednym aspekcie tego tematu, doświadczenie Bożego Miłosierdzia, postawa miłosierdzia wobec innych. Ja chciałbym, żebyśmy się odwołali w tej konferencji do tekstu z Ewangelii według świętego Jana, rozdział 4, wersety 1 do 42. W tym momencie można zrobić przerwę. Zanim pójdziemy dalej w konferencji, można odczytać tekst tego fragmentu Ewangelii. Jeżeli ktoś czyni to indywidualnie, może zrobić to też później, po odsłuchaniu konferencji. W każdym razie ten fragment opowiada o spotkaniu Jezusa z Samarytanką, przedstawiciele dwóch światów. Samarytanka to przedstawicielka regionu, też w jakiś sposób wierzącego. Oddawano tam cześć Panu Bogu na wzgórzach. Tam składano ofiary. Samarytanie wiedzieli, że mają grzechy i też czuli, że potrzebują prosić o wybaczenie tych grzechów. I czynili to, składając ofiary na wzgórzach. Izraelici też uważali, że trzeba prosić o przebłaganie za własne grzechy, ale twierdzili, że można to czynić tylko w świątyni w Jerozolimie. Spotykają się więc Samarytanka, przedstawicielka świata samarytańskiego, i Jezus w oczach Samarytanki, przedstawiciel świata żydowskiego, czyli spotkanie dwóch różnych regionów, reprezentantów dwóch różnych kultów o różnej tradycji, historii, różnej wrażliwości religijnej. I kiedy spotykają się Jezus i Samarytanka przy studni, Jezus jest taki ludzki i mówi do tej kobiety po prostu: daj mi pić. Jezus nie odwołuje się do różnicy, ale odwołuje się do tego, co jest jeszcze gdzieś wcześniej niż te różnice religijne, kulturowe, historyczne. Odwołuje się do ludzkich pragnień. Jezus potrzebuje wody i taka kobieta też przychodzi z naczyniem po wodę. Jezus mówi: daj mi pić. Kobieta idzie w różnicę i mówi tak: jakżeż ty, będąc Żydem, możesz prosić mnie, kobietę samarytańską, o wodę?
Ona idzie w różnicę, opisuje różnicę. Jezus nie idzie w różnicę. Jezus idzie w głąb i mówi tak. Gdybyś znała dar Boży, a także wiedziała, kim jest ten, kto ci rzekł, daj mi się napić, to byś go poprosiła, a on dałby ci wody żywej. Ona idzie w różnicę, on idzie w głąb. Kobieta nie rozumie tego. Dlatego Jezus zaczyna jej tłumaczyć. Każdy, kto pije wodę, nadal będzie odczuwał pragnienie. Kobieta wraca do swoich tematów, takich praktycznych, codziennych. Nadal mówi o wodzie, a Jezus chce jej powiedzieć, że nawet jeżeli się napije wody, to i tak jej wielkie, ogromne, głębokie pragnienia nie zostaną zaspokojone. Jezus odwołuje się do pragnień, które są w głębi jej serca, w głębi jej jestestwa. I mówi tak. Każdy, kto pije tę wodę, nadal będzie odczuwał pragnienie. Kto natomiast napije się wody, którą ja mu dam, już nigdy więcej nie będzie odczuwał pragnienia, gdyż woda, którą mu dam, stanie się w nim obfitym źródłem na życie wieczne. Kobieta musi czuć, że Jezus dotyka czegoś ważnego w jej sercu, w jej psychice, w jej osobowości. Wie Jezus, ona rozumie, że Jezus wie, czego ona naprawdę potrzebuje. Pojawia się w jej sercu entuzjazm i z tym entuzjazmem odpowiada i mówi tak. Panie, daj mi takiej wody, abym już więcej nie odczuwała pragnienia i nie musiała tutaj przychodzić i czerpać. Toczy się dalej rozmowa. Kobieta w Jezusie rozpoznaje Mesjasza, tego, który zna źródło religijności, duchowości, a jednocześnie zna się na życiu. I ta kobieta widzi w Jezusie kogoś spójnego, kogoś otwartego na świat wiary, ale też kogoś odwołującego się do życia, w tym przypadku do jej życia. Jezus mówi i o wierze i oddawaniu czci Ojcu, ale mówi też o tym, że jej pragnienia mogą być zaspokojone.
Efekt jest taki, że kobieta zostawia to naczynie, z którym przyszła po wodę, biegnie do swojej wioski i mówi tak tym ludziom w wiosce. Kobieta zaś zostawiła naczynie, mówi ewangelista, do czerpania, wróciła do swojej miejscowości i zaczęła namawiać mieszkańców. Chodźcie, chodźcie zobaczyć kogoś, kto wyjawił mi wszystko, co uczyniłam. I potem, pod koniec fragmentu, czytamy tak. Wielu Samarytan z tej miejscowości uwierzyło w niego na podstawie świadectwa danego przez ową kobietę. Wyjawił mi wszystko, co uczyniłam. Potem jest powiedziane, że ci ludzie, którzy przyszli, słuchali Jezusa i jeszcze więcej uwierzyło poprzez spotkanie z Jezusem. Ta kobieta przyprowadziła ludzi z innego świata kultury, innej wrażliwości religijnej, przyprowadziła ich do Jezusa. Dlaczego? Dlatego, że w Jezusie spotkała kogoś, kto rozpoznał jej pragnienia i powiedział, gdzie one mogą być zaspokojone. I tak może tworzyć się nowa kultura. Jeżeli ludzie, którzy żyją wokół nas, często będący daleko od Pana Boga, od Kościoła, albo nawet będący przeciwko Kościołowi, spotkają w nas ludzi, którzy są wiarygodni, którzy czerpią z prawdziwej studni, nie chodzi już o studnię Jakuba, ale tą studnią dla nas może być adoracja, może być Biblia. Spotkają w nas ludzi, którzy czerpią z prawdziwej studni i ci ludzie mają jakieś swoje pragnienia i my będziemy w stanie ich słuchać, rozmawiać z nimi, to jeżeli oni znajdą w nas odpowiedzi, to może będzie taki czas, że przyjdą sami do tej studni, jaką jest Słowo Boże, jaką jest adoracja, że przyjdą do samego Jezusa. Ale potrzebowalibyśmy dać tym ludziom to, co Jezus dał tej kobiecie. Normalność. Mówi, daj mi pić, tak po prostu. Być może ci ludzie będą potrzebowali od nas czasu i rozmowy. Jezus rozmawia z tą Samarytanką, daje jej swój czas. Rozmawia w sytuacji jeden na jeden, jest zainteresowany tym, co mówi i dotyka jej życia.
Wprowadzanie Boga w kulturę, która czasami jest obca Panu Bogu, może się odbywać w taki sposób, że ludzie, którzy reprezentują tę kulturę, spotkają w nas kogoś, kto ich słucha. Kogoś, kto realizuje swoje pragnienia. Może pojawi się pytanie, jak realizujesz swoje pragnienia? W jaki sposób je zaspokajasz? I może przyjść czas na to, że usłyszę odpowiedź: w Jezusie znajduję miejsce realizacji moich pragnień. Ważne w tym wszystkim by było, żeby zacząć od tego, co nas łączy. Jezus zaczął od wody. Od czego ty możesz zacząć w twojej społeczności, w której żyjesz? Szukajmy odpowiedzi na to pytanie. Niech Duch Święty was prowadzi w tym dniu wspólnoty i w codziennym życiu. Szczęść Boże.